Cześć, chciałem zaprosić do obejrzenia kolejnego odcinka z serii, w której prezentuję stary sprzęt gospodarstwa domowego, w tym przypadku stare polskie odkurzacze. Kilka dni temu dostałem kolejną paczkę z nowym nabytkiem do kolekcji od poprzedniego właściciela. Wiem, że ten odkurzacz powinien działać. Wymaga drobnej, mam nadzieję, że drobnej naprawy, z którą sobie dzisiaj poradzę. Opowiem niedługo o jego historii. Przede wszystkim będę chciał go wyczyścić, rozkręcić, zobaczyć, co ma w środku. No ale przedtem muszę tę paczkę rozpakować. To jest odkurzacz Alfa K2, wyprodukowany w Rzeszowie przez Rzeszowską Fabrykę Sprzętu Gospodarskiego w roku 1967. To jest prawdopodobnie jeden z ostatnich egzemplarzy, które jeszcze oznaczone są wyłącznie logo Rzeszowskiej Fabryki Sprzętu Gospodarskiego, ponieważ w roku 67, właśnie w roku 67 fabryka została przemianowana na Zakłady Zelmera i od tej pory na odkurzaczach pojawia się już logo Zelmer. To jest odkurzacz o fabrycznej nazwie typ A7, w tym przypadku typ A7F. Nie przez przypadek na moim stole stoi już kilka odkurzaczy, podobnych odkurzaczy Alfa K2 z różnych lat produkcji. Te odkurzacze pojawiały się już w poprzednich filmikach, które kręciłem. Mam tutaj m.in. odkurzacz Alfa K2 z roku 1961, jeszcze na takich charakterystycznych dla ówczesnych modeli metalowych szynach czy płozach. Mam tutaj model troszeczkę późniejszy, również Alfy K2 z roku 1964, już z takimi plastikowymi nóżkami. Tym odkurzaczom poświęcałem oddzielne nagrania. O ile pamiętam, w obydwu były zamontowane troszeczkę różniące się silniki z fabryki we Wrocławiu, fabryki Fawot, silniki typu SK5B. Nie wiem, jaki silnik znajdę w tym odkurzaczu. Z takich zewnętrznych różnic, które można od razu na pierwszy rzut oka zobaczyć, te starsze egzemplarze Alfy K2 mają czarne bakelitowe pokrywy wlotu i wylotu powietrza, malowane są ich korpusy, malowane są szarą farbą młotkową. Jest logo w zupełnie innym designie, on się właśnie około roku 67 zmienił na na takie stosowane w późniejszych egzemplarzach. Z kilku innych różnic, takich najbardziej oczywistych i widocznych na zewnątrz, na wlotach i wylotach powietrza starych Alf K2 znajduje się gwint. Tutaj wąż był nie wsuwany, tylko wkręcany. No i jeszcze jedna bardzo ważna różnica, o której też mówiłem w innym nagraniu. W tych starych Alfach K2 widać pod wylotem powietrza widać charakterystyczne gniazdka, w które można było włączyć suszarki do włosów. Tym suszarkom do włosów używanym z odkurzaczami poświęciłem cały oddzielny film, który można znaleźć na moim kanale. W tej Alfie K2 z roku 67 już tego nie ma, tutaj są już nie bakelitowe, tylko plastikowe pokrywy wlotu i wylotu powietrza. Nie ma już w nich gwintu, czyli wąż był po prostu był wsuwany i nie ma już tutaj możliwości podłączenia grzałki do włosów. W tym czasie już z tych rozwiązań zrezygnowano, można było kupić znacznie wygodniejsze, lżejsze, poręczniejsze małe suszarki do włosów. Tak jak poinformował mnie poprzedni właściciel tego odkurzacza, jest tutaj zepsuty przełącznik. Sam odkurzacz podobno działa. Myślę, że za chwilkę nawet możemy to wypróbować, po czym rozkręcę ten odkurzacz, wyczyszczę go i postaram się zreperować przełącznik. Nawet zaopatrzyłem się już wcześniej w, myślę, że pasujący taki plastikowy przełączniczek od późniejszych Zelmerów. No, nie jest to niestety ten sam model z końca lat 60. Takiego nie mam. Jeżeli mi się uda go dostać, to później wymienię. A propos różnic między tymi odkurzaczami, możecie zobaczyć, że w tych starych Alfach z początku lat 60. włączniki są jeszcze takie suwakowe, a w tej nowszej Alfie z 67 roku już jest taki klasyczny kołyskowy przełącznik. Szkoda, że zepsuty, bo one były w sumie całkiem fajne. Jest tutaj też nieduże pęknięcie obudowy, ale to myślę, że ono nie powinno przeszkadzać, ewentualnie je skleję. Także to są chyba wszystkie takie zewnętrzne różnice między tymi odkurzaczami. Jeśli chodzi o wielkość, są one bardzo podobne. 400-watowy silnik powinien być w tych odkurzaczach. Dokładnie takie same są też 400-watowe silniki, jak wspomniałem, z fabryki Fawot we Wrocławiu. Znajdują się także w obydwu tych starszych Alfach K2. Generalnie o odkurzaczach Alfa K2, no to były takie, <laughs> można powiedzieć, konie pociągowe rzeszowskiej fabryki sprzętu gospodarskiego. One były produkowane od początku lat 60. Myślę, że ten z 61 roku jest jednym z pierwszych egzemplarzy. Do połowy lat 70. Nie mam jeszcze wszystkich, to jest taki fajny przegląd tej dekady produkcji odkurzaczy Alfa K2, 60, 61, 4, 7 rok, ale nie mam jeszcze wszystkich, nie mam na przykład modelu Alfa K2L, Później wiem, że był jakiś taki model Alfa K3, który troszeczkę różnił się między innymi tutaj uchwytem, no też go jeszcze nie mam. W ogóle mam ambicje zebrania wszystkich roczników odkurzaczy Alfa K2, wtedy będzie można fajnie prześledzić zmiany konstrukcyjne, które w tych urządzeniach się pojawiały. Na razie muszę się zadowolić tymi trzema, które, tak jak wspomniałem, i tak dają fajny przegląd zmian konstrukcyjnych, który następował w kolejnych latach produkcji tego urządzenia. Odstawię na razie te starsze Alfy K2 i zajmę się tym najnowszym nabytkiem. Tak jak mówiłem, odkurzacz działa, ale działa bezpośrednio po włączeniu do prądu. Przełącznik jest niesprawny, jest uszkodzony. Poza tym funkcjonuje całkiem ładnie, naprawdę nieźle ssie. Rozkręcam go teraz i zobaczymy, co da się z niego zrobić. Odkurzacz jest w całkiem ładnym stanie, nie widać tutaj jakiejś zaawansowanej rdzy. To, co jest, postaram się wyczyścić. Zajrzyjmy teraz przede wszystkim do silnika. Czwartej śrubki brakuje. Ok, ten silniczek, którego zdjęcie zaraz pokażę, pokażę też przybliżenie tabliczki znamionowej. Wygląda bardzo znajomo.
On wygląda dokładnie, prawie dokładnie tak samo jak silnik SK5B, który wyciągałem z poprzednich Alf, produkowany we wrocławskim Fawodzie, ale ma zupełnie inne oznaczenie, typ KASO 8730. Moim zdaniem, poprawcie mnie, jeżeli nie mam racji, moim zdaniem to jest odpowiednik silnika SK5B, który był produkowany nie we Wrocławiu, tylko w brzeskiej fabryce silników elektrycznych Bessel w Brzegu. I te silniki były właśnie oznaczane jako KASO 8730. Ten silnik powstał w roku 1967, no więc możemy wychodzić bez problemu z założenia, że jest to oryginalny silnik, który od początku istnienia tego egzemplarza odkurzacza był w nim zamontowany fabrycznie. Bardzo ciekawe, bardzo się cieszę. W moich innych odkurzaczach do tej pory jeszcze nie spotkałem się z silnikami z fabryki Bessel w Brzegu. Przepraszam, wyjdę na chwilę do ogrodu przeczyścić ten silnik. Nie ma sensu, żebym kurzył tutaj w domu. Okay, silniczek jest pobieżnie przeczyszczony. Zajrzałem też do szczotek, które nie są tragiczne, spokojnie mogą jeszcze pochodzić trochę. Teraz biorę się do najważniejszej części, czyli do naprawy włącznika. Ta obudowa włącznika jest dokładnie taka sama jak w starszych modelach Alfy K2, no tyle, że tak jak wspomniałem, włącznik jest tutaj taki kołyskowy zamiast suwakowego. Ale śruby są identyczne, można by, myślę, te obudowy ze sobą zamienić. Jeżeli dobrze pamiętam, te śruby trzymają się w obudowie, są wkręcane w obudowie, no te mają nakrętki od spodu.
Jest też zabezpieczony papierem preszpanowym, żeby styki nie dostały się w razie czego w przypadku odkręcenia nie dotknęły się do obudowy.
Przełącznik jest ładny, w sumie bardzo ładnie pasuje, jest biały. Widać, że został zamontowany później. Tak jak mówię, jeżeli trafię gdzieś oryginalny egzemplarz, taki, który był tutaj w latach 60., to oczywiście go zamienię, ale generalnie nie wygląda to źle. Ta guma to zresztą można było obejrzeć przy rozbieraniu innych odkurzaczy Alfa K2. Ona mocuje silnik od przodu, z tyłu silnik jest, tutaj silnik jest przykręcony na dwóch śrubach na takiej obejmie. Dobrze, myślę, że można teraz zamontować z powrotem silnik. Ok, zanim odkurzacz skręcę, chciałbym jeszcze wypróbować działanie wszystkich styków, dlatego zdjąłem obudowę kostki z połączeniami i multimetrem zaraz sprawdzę działanie przełącznika i dopływ prądu do silnika. To jest kabel idący do przełącznika. W tej pozycji powinien być wyłączony. Tak. Przełącznik wydaje się działać.
Wydaje mi się, że wszystkie styki powinny funkcjonować. No dobrze, myślę, że przyszedł najważniejszy moment na zrobienie próby działania tego odkurzacza. Zrobię jeszcze ostatni test. Teraz odkurzacz powinien być wyłączony. Teraz odkurzacz powinien być włączony. No i wydaje się, że przełącznik działa. Zamyka i otwiera obwód. Spróbujemy w takim razie podłączyć odkurzacz do sieci. Powinien być wyłączony. Nie działa. Działa.
Myślę, że ten przegląd ma tę małą reparację, małą konserwację odkurzacza Alfa K2 z roku 1967 z silnikiem z fabryki Bessel w Brzegu. Można uznać za udany, jestem zadowolony, odkurzacz działa ładnie, jest w ładnym stanie. Cieszę się, że dołączy do mojej kolekcji, a już niedługo postaram się pokazać jakiś kolejny eksponat. Mam kilka ciekawych odkurzaczy, już nie mogę się doczekać ich prezentacji. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia do następnego razu.